Cześć, z tej strony Revel. Witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście i tym razem prezentacja D L C Big Bud, które wyszło jakoś dziewiątego maja chyba. No i cóż, i na początek no to zaczniemy może od, y, prezentacji tych oto dwóch ciągników. Więc to jest Big Bud siedem cztery siedem, ciągnik przegubowy, największy na świecie. No i cóż, bardzo fajny, jak widać. Można wybrać konfigurację kół bliźniaki, pojedynczy albo potrójny. No i w sumie tyle z tego ciągnika. Tutaj mamy mniejszego Big Buda czterysta pięćdziesiąt, pięćset koni mechanicznych. No, taki też fajny traktor, ale już siedem cztery siedem mi się bardziej podoba. No i tutaj mamy siewniczek marki Seedhawk, właśnie z agregatem tutaj, który, znaczy to nie jest agregat, ale dzięki temu siewnik może po ściernisku od razu przejechać i to jest dobre. No i on ma bardzo fajny system ładowania, który zaraz zobaczycie. Więc najpierw podjedziemy sobie tym oto Big Budem, y, z tą przyczepką pod zbiornik z, to jest nasiona, więc zobaczymy teraz, czy, czy mamy na nasiona. Teraz mamy chyba bodajże, mm, tak, teraz mamy z ziarnem. D L C jest naprawdę fajne, dodaje największe maszyny. Jeszcze nigdy w farmingu takich nie było, więc no jest to na pewno coś nowego i ciekawego. No i tutaj tym taśmociągiem idzie sobie, y, do tego zbiornika, który ma bardzo dużo litrów jednak. Dobra, jedziemy tym na bok. To jest kolejny ciągnik, tym razem z nawozem. Y, ale to już właśnie się na to przełączymy, żeby móc, żeby móc napełnić go nawozem.
Dobra. O, mała przyczepka to już będzie troszeczkę inaczej. No jak widzimy, nawóz się sypie. Odjedziemy sobie tym traktorkiem, nie jest nam już potrzebny. No i cóż, odpalamy naszego Big Buda, rozkładamy siewnik dwudziestopięciometrowy. Naprawdę rekord, jeśli chodzi o farminga. Traktor ma tysiąc sto koni bodajże. Więc jest to naprawdę ogromna ilość. No dobra. Teraz trzeba tylko odpowiednio wjechać. O, pokażę jeszcze coś fajnego. Tutaj widzicie potrójne ślady. Jak to niszczy uprawę pięknie. Jak mamy tą modyfikację wygraną, no to, to po prostu wygląda coś fenomenalnego. Bardzo ciekawie to wygląda. No nie powiem. No i tak wygląda ten największy siewnik świata. Bodajże też. I największy ciągnik świata. Taki zestawik. Klakson od ciężarówki tradycyjnie, jak przystało na duży traktor. I można jechać. Oczywiście polecam grać na kierownicy, no. Na klawiaturze, no to ten Big Bud nam tak lata. O, teraz zaprezentuję na klawiaturze. Ciągnik przegubowy, a na kierownicy no to delikatne skręty i to po prostu całkiem inaczej już idzie.
Także przegubowcami no to na kierownicy no najlepiej. Inaczej sobie nie wyobrażam. Jest to mapka Westbridge Hills z Farminga trzynastki. Dodatek to był Titanium chyba. No ja już nie pamiętam w sumie. Wiem, że z D L C. I ta mapka też była w Farmingu piętnaście jako, dodat-, jako druga mapka dodatkowa. Na tej mapie nie ma lasów, no to jest jedyny minus. Ale bardzo fajne klimaty amerykańskie. To jest... Tutaj większe klimaty amerykańskie są niż na Goldcrest Valley, ale wiadomo, Goldcrest Valley no to lasy, już wszystko przygotowane tak jak pod siedemnastkę pociągi. No, a tu niestety nie. No ale trudno. No dobra. Oczywiście w tym gameplayu nie będę prezentował także jednej maszyny, jednego zestawu maszyn. Zaprezentuję ich więcej. Zaprezentuję jeszcze rozrzutnik do obornika. Tego sobie odstawimy. A w sumie niech tutaj stoi. Dobra, on tu będzie sobie robił. Ale dobra, jeszcze zaprezentuję wam przyczepę przeładu-, przeładowczą. Jest to też bardzo ciekawy, ciekawy dodatek do tej gry. Jest to przyczepa, no właśnie Brand chyba. I cóż, ona ma dwie możliwości konfiguracyjne, albo koła, albo układ gąsienicowy. Już wam pokażę, ile ona kosztuje, tylko najpierw jeszcze wam pokażę, ile te Big Budy kosztują. czterysta pięćdziesiąt to właśnie dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, a siedem cztery siedem no to czterysta pięć. No nie jest to zbyt wysoka cena, jak za taką moc, jaką oferują, czyli pięćset koni i tysiąc sto. No też te ciągniki dużo palą, ale trudno. pięćdziesiąt trzy tysiące litrów.
Bardzo fajna przyczepa. <laughs> Przyda się też na... Mm, można nasionka fajnie sobie robić. Ja właśnie chyba wziąłem czerwoną przyczepę. Można zieloną. Yy, no i co jeszcze wam miałem pokazać? A, ten siewnik. No, siewnik. Siewnik no to razem koło czterystu tysięcy. Ponad może. No i sześćset czterdzieści koni, więc niewiele maszyn go ciągnie, ale, ale jest całkiem przyjazny. Tutaj podpiąłem sobie Challengera, tak dla odmiany. Też bardzo fajny traktor. Świetnie pasuje do takiej właśnie dużej gospodarki. Nowoczesny. No i zaraz przesypiemy to zboże na przyczepę. Jak widać, no bardzo duża pojemność. Co oczywiście jest plusem. A fajne jest, że jak się rusza właśnie przegubowcem, to jemu się tak moc zwiększa. On tak jakby się też ześlizgiwał. No więc to też jest na jak najbardziej na plus ciągnika przegubowego. Też jest ogromny. Teraz sobie przesypiemy ją, to zboże na mana. No i szybciutko zboże przesypane. Ma ten wóz swoje zastosowanie, ale jest jeden minus. Przyczepa yy, Krampę ma pięćdziesiąt dziewięć tysięcy litrów, a to ma pięćdziesiąt trzy tysiące, więc no troszeczkę jednak Też to inaczej wygląda. Tutaj mamy rozrzutnik do obornika, który pomieści siedemdziesiąt tysięcy litrów nawozu i oczywiście no wygląda on bardzo fajnie, no. Ale też potrzebuje odpowiedniej mocy. I ten rozrzutnik możemy kupić za dwieście tysięcy. No nie jest najtańszy, ale siedemdziesiąt tysięcy litrów? Moim zdaniem się opłaca. No i cóż, jest on podpięty do New Hollanda, też bardzo fajnego. Na Sosnówce na pewno on będzie miał swoje miejsce niedługo. Rozłożymy sobie rozrzutnik i pojedziemy na to pole. A tutaj już czeka Challenger z głęboszem. Szkoda, że nie dodali też takiej zwykłej przyczepy do farminga, tylko takiej ogromnej naczepy albo przyczepy, no to na zboże, którą można by było przewieźć zboże. To by było też coś innego. Albo beczkowozu, takiego ogromnego. Rozrzutnik bardzo fajny. No co prawda na tym nie widać, no ale szybko się śpieszyłem, żeby to nagrać i no i tak to wyszło. Także można powiedzieć, że w sumie niepotrzebnie to rozrzucam, ale, ale jednak chciałem to też pokazać. I rozrzutnik jest bardzo wydajny. Naprawdę tego obornika, no to na dwa pola to tak na spokojnie. Na trzy nawet może. Oczywiście nowość w tej grze, można zatrudnić pracownika do rozrzucania nawozu. A tutaj mamy Challengera z oto głęboszem. Głębosz jest to, yy, jest on w kultywatorach i jest to no, Cultiplow Platinum osiem metrów. Wymaga czterystu dwudziestu koni mechanicznych. A więc Challenger całkiem może dobrze sobie z tym dać radę.
Dobra, i przejedziemy sobie tak. No i naprawdę to opornie idzie. Bardzo powoli z tym jedzie, ale po tym nie trzeba orać. I to jest plus. Co zresztą wam pokażę za chwilę. Ja sobie zrobię z dwie linie, żeby to było widać na tym polu. No i to jest bardzo fajne. O, jeszcze wam pokażę. Obornik jest rozrzucony, widać go. Tutaj jakbyśmy mieli, my mieli podwójny nawóz, ponieważ jeszcze to zboże, co tu rośnie, po zaoraniu oczywiście też może służyć jako nawóz. Co też jest bardzo fajną rzeczą. Niekiedy właśnie tak robię, że roz-, sieję sobie na przykład pszenicę albo, nie wiem, kukurydzę i potem ją oram. No i to w sumie pomaga czasami. No ale wiadomo, rzodkiew oleista też do tego służy. A rzodkiew oleista, no w sumie jeszcze tego, tym się nie zajmowałem w tej grze. Więc może być ciekawie. Oczywiście to jest pierwsza z dwóch albo trzech części prezentacji tego D L C. Serii z tego nie będę robił. Wszystko to na Sosnówce się niebawem znajdzie. Znaczy, czy niebawem, no to nie wiem. Na pewno jeszcze trochę czasu minie, zanim takie, na takie sprzęty mnie będzie stać. Ale jak mnie będzie stać, no to oczywiście to kupię. No głębosz też bardzo fajny. Zatrudnię już pracownika. Niech on jedzie, a ja wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj jesteśmy teraz i uwaga, jak widać, nie wymaga już pole zaorania. A wręcz mamy jeszcze nawiezione, no więc też nie widać tego tak dobrze, jak się może wydawać. Czy coś jeszcze mam wam do pokazania w tym gameplayu? No już nie, no w tym gameplayu już nie. Jeszcze może, jeszcze może chwilę popracujemy tym Big Budem. Jak widać, ślady zostały, ale naprawdę bardzo wydajny traktor, ale idzie z oporem pod tą górę, jak można także zobaczyć. Jednak co jak co, ale nawet Big Bud ma problemy z tak wielką maszyną. To co dopiero, nie wiem, jakiś Fendt, który ma pięćset koni, który by się z tym nie uciągnął za bardzo. No ale po to mamy tego Big Buda.
Nie no, ciągnik jest bardzo fajny. I tyle. W przyszłym odcinku będę chciał wam pokazać, to się może przeteleportuję do tego. O. Też Big Bud siedem cztery siedem, ale na pojedynczych kołach, jak widać, i z pługiem. No i to będzie w kolejnym odcinku. I w, kolejny, w kolejnym odcinku będzie także prezentacja tego siewnika. Nie, nie te, tego. One są strasznie podobne do tego. I tego. Oraz prezentacja kultywatorów. No i cóż, to jest tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, no to łapka w górę, komentarz. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco. No i cóż, do kolejnego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć.